Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na enchiladę, ale nie taką klasyczną, bo taką klasyczną to jednak robię z wołowiny, czasami z wieprzowiny. Dzisiaj zrobię ją z indyka. Można też sięgnąć zamiennie po filet drobiowy, na przykład z kurczaka. Danie jest bardzo proste do przygotowania. Enchilada, jak sama nazwa wskazuje, musi mieć w sobie chilli i tego chilli powinna mieć dość sporo. Ja tę ilość nieco ograniczę, bo moją będą jadły dzieci, więc zamiast normalnej ilości dam tej papryczki trochę mniej. O alternatywach wspomnę jeszcze w filmiku, do którego serdecznie zapraszam. Jeśli danie Wam się spodoba i zechcecie je zrobić, to przepis i składniki podam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz filmik. Chodźmy. Zaczynam od zmielenia mięsa. W moim przypadku pięćset gramów mięsa drobiowego, filet z indyka, może być także filet z kurczaka. Możecie także podmienić to mięso drobiowe na inne mięso, na przykład wołowinę czy wieprzowinę. Moim zdaniem najlepsze enchilady są z wołowiny, a na drugim miejscu z kurczaka, ale to już według uznania. Mięso odstawiam na chwilę na bok, można do lodówki i szykuję pozostałe składniki. Obieram jedną dużą cebulę i kroję ją w kostkę. Cebula gotowa. Teraz papryczka chilli. Zazwyczaj w wersji dla dorosłych do tego dania biorę dwie takie papryczki chilli. W wersji dla dzieci wezmę tylko jedną, bo jednak ta lekka nuta od chilli jest w tym daniu potrzebna. W wersji dla dorosłych biorę, tak jak wspomniałam wcześniej, dwie. Papryczkę przekrawam na pół, usuwam pestki i bardzo drobno siekam. Myślę, że tak wystarczy. I teraz zarówno papryczkę, jak i cebulę dzielę na dwie części. Jedna do sosu, druga do mięsa. I będę potrzebowała także trzy ząbki czosnku, od razu je obieram. Dwa ząbki do mięsa, jeden do sosu. I zaczynamy smażyć. Najpierw sos. Do garnka wlewam niewielką ilość oleju, mniej więcej jedną łyżkę. Na rozgrzewający się dodaję połowę przygotowanej cebuli oraz jeden ząbek czosnku drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę. Mieszam i chwilę smażę na nie za dużym ogniu do czasu, aż cebula się zeszkli, a czosnek zacznie aromatycznie pachnieć. Trzeba uważać, żeby go absolutnie nie spalić. Myślę, że jakieś dwie minuty na nie za dużym ogniu i powinno być dobrze. No i po tych dwóch minutach dodaję połowę przygotowanej papryczki chilli, jedną puszkę siekanych pomidorów, taką czterystogramową. Całość mieszam. Dodaję łyżeczkę suszonego oregano, mniej więcej łyżeczkę kminu rzymskiego. Jeśli akurat nie mam tej przyprawy, to podmieniam na pół łyżeczki kminku roztartego w moździerzu lub dowolne inne ulubione suszone zioła, na przykład bazylię, rozmaryn czy tymianek. Całość dokładnie mieszam i dodaję drugą puszkę pomidorów lub ewentualnie wodę wymieszaną z koncentratem pomidorowym. Ja dodaję zmiksowane pomidory bez skóry i pestek. I gotuję to teraz na małym ogniu przez pięć do dziesięciu minut do czasu, kiedy składniki ładnie się rozgotują i całość zacznie przypominać sos pomidorowy.
Niech to się gotuje, a ja w tym czasie przygotuję mięso. Rozgrzewam zatem patelnię z niewielką ilością oleju. Ponownie dodaję jedną taką niepełną łyżkę. I na rozgrzewający się olej dodaję resztę cebuli. Dwa ząbki czosnku drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę. Dokładnie mieszam i smażę przez minutę, dwie, aż cebula się zeszkli i całość zacznie aromatycznie pachnieć. Wtedy dodaję papryczkę chilli. Mieszam i co jakiś czas mieszając smażę na nie za dużym ogniu przez kolejne dwie minuty. I kiedy całość już jest ładnie podsmażona, dodaję przygotowane wcześniej zimne mięso, rozprowadzam je szybko równą warstwą na dnie patelni, tak żeby mięso schłodziło dodatki, po czym mieszam je z cebulą, czosnkiem i chilli i smażę przez kilka minut, cały czas mieszając tak, żeby usmażyło się w sposób rozdrobniony. Coś tak jak na spaghetti po bolońsku. No i teraz czas dodać przyprawy. Wcześniej mięsa nie przyprawiałam, ono łapie smak dodatków z patelni. Dodaję mniej więcej łyżeczkę kminu rzymskiego. Jeśli nie macie kminu, no to można go zastąpić na przykład suszonym tymiankiem czy oregano, ale z kminem rzymskim to danie będzie chyba lepsze. I na koniec, kiedy mięso już jest niemal całkowicie ścięte, dodaję łyżeczkę słodkiej czerwonej papryki oraz mniej więcej pół łyżeczki soli, ale ilość soli jak zawsze według własnych upodobań i według własnego smaku. Całość dokładnie mieszam. Sprawdzam smak. Mm, super. I jeśli już mi odpowiada, mięso jest gotowe. Zostawiam je tylko na małym ogniu, żeby maksymalnie odparować ten sos z dna patelni, a sama zaglądam do sosu pomidorowego. Pięknie się gotuje, konsystencja także taka jak być powinna. Co jakiś czas trzeba do niego zaglądać i mieszać. I ja gotuję go pod przykryciem po to, żeby nie zachlapał mi kuchenki. Na koniec przyprawy. Teraz już wyłączam grzanie, bo sos jest ugotowany. I ostatnie przyprawy to czerwona słodka papryka, jedna łyżeczka oraz odrobina soli do smaku, bo to jeszcze w ogóle nie było solone. Tak mniej więcej jedną trzecią łyżeczki dodałam, ale sól dodajcie według własnych upodobań. Mm. Super. Sos gotowy, mięso praktycznie także. Czas finalizować enchiladę. Na tarce o grubych oczkach ścieram czterysta gramów żółtego sera, w zasadzie dowolny. To może być gouda, edamski, tylżycki, yy, taki jaki macie lub jaki lubicie. Najlepszy jednak będzie cheddar o zdecydowanym smaku. Na dno naczynia żaroodpornego, w którym będę robiła enchiladę, wylewam trochę sosu, tyle tylko, żeby przykryć dno, mniej więcej półtorej chochelki sosu, ale pięknie pachnie. I naczynie odstawiam na bok, tu będę układała zawinięte tortille.
Do tego dania wykorzystam pięć placków yy, tortilla, to są pszenne tortille. Yy, Można wziąć także sześć, z tych proporcji także starczy. I teraz yy, będę zawijała w nie farsz w ten sposób, że ułożę go, za chwileczkę pokażę jak, a następnie tortillę zawijam w rulonik i układam w naczyniu jedną przy drugiej. Yy, Tylko najpierw muszę je podgrzać, żeby były miękkie i elastyczne. Można to zrobić, podgrzewając je na krótko na suchej patelni bez tłuszczu lub włożyć całą taką e, stertę placków do mikrofali na dziesięć sekund i też będzie dobrze. Podgrzane, miękkie i elastyczne przekładam na czystą kuchenną ściereczkę. Przykrywam, żeby nie stygły i żeby pozostały miękkie, a sama szykuję enchiladę. Tortillę smaruję cienką warstwą sosu. W tej środkowej części posypuję żółtym serem. Nie za dużo, jeszcze ser będzie szedł na wierzch. Na to jedna piąta mięsa. Jedna piąta, bo pięć tortilli, jeśli bierzecie sześć, to jedna szósta. Trzeba to podzielić porówno. Ponownie ser i całość z wierzchu polewam łyżką kwaśnej, gęstej śmietany. I teraz ściśle to zawijam. Robię to w ten sposób, że przykrywam farsz częścią placka, podwijam, dociskając farsz. To ma być bardzo ścisły rulonik. No i roluję. I tak przygotowane tortille układam w naczyniu żaroodpornym miejscem łączenia do dołu. I tu mu się musi zmieścić pięć takich placków. I w ten sam sposób przygotowuję pozostałe tortille. Zmiana decyzji w trakcie szykowania dania. Zrobię jednak cztery tortille. Tu jest jeszcze miejsce na piątą, bo to można tak ścisnąć i tu się spokojnie zmieści pięć, a nawet sześć tak zawiniętych placków. Ja jednak nadziałam je nieco grubiej niż zawsze, więc cztery nam wystarczą. Rozkładam je tak, żeby zajęły całe naczynie i zalewam całym sosem, który mam w garnku. Sosem smaruję szczególnie tortille, tak żeby przy zapiekaniu nie wyschły, żeby były dobrze zamoczone w sosie, także te końce. I posypuję tartym żółtym serem. Podsumowując, w takim naczyniu zmieści się zatem od czterech do sześciu placków tortilla. Ja biorę pszenne. Jeśli sześć, to nadziejcie je troszkę cieniej, trzeba te ruloniki tak pościskać i spokojnie tu się zmieszczą, sprawdzone. W mojej dzisiejszej wersji cztery. I tak przygotowane danie wędruje do piekarnika, gdzie będę je piekła na drugiej półce od dołu lub na środkowej półce w funkcji grzanie góra-dół. Można także włączyć termoobieg. Jeśli chodzi o czas pieczenia, to już nie ma surowych składników, więc tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby danie było bardzo gorące, a ser z wierzchu ładnie się zapiekł, więc ja zapiekam przez mniej więcej dwadzieścia minut, ale tak naprawdę do czasu, kiedy z wierzchu będzie apetycznie zapieczony. I po dwudziestu minutach danie wygląda tak. Sosik przyjemnie bulgocze, sos jest stopiony, czas je zatem wyjmować. Wyłączam grzanie, wyjmuję z piekarnika i zostawiam na jakieś pięć minut, żeby nieco odpoczęło, po czym od razu porcjuję i podaję. A jeśli chodzi o sposób porcjowania, to próbuję znaleźć te miejsca łączenia tam, gdzie ruloniki tortilli się stykają i wzdłuż tych miejsc przekrawam ostrym nożem.
E, Jeśli przekroję tortillę, no to trudno, taki urok enchilady, tak po prostu będzie przekrojony rulonik. E, Ja mam długie placki, więc pokroję je także wzdłuż na pół i jeden taki rulonik przekrojony na pół to będzie jedna porcja i każdy będzie sobie nakładał tyle, ile ma ochotę. Przed podaniem całość można posypać także grubo siekaną natką pietruszki lub kolendry. Mm, jak wspaniale pachnie. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o dodatki, to najchętniej podaję to danie z chrupiącą sałatą, na przykład z sałatą lodową lub sałatą rzymską, obficie skropioną jogurtem bądź śmietaną z cytryną i odrobiną soli i pieprzu. Coś przepysznego, ale dodajcie takie dodatki, jakie lubicie. Śmietana i jogurt dobrze tu pasują, bo łagodzą smak papryczki chilli, jeśli dodacie ją oczywiście w pełnej wersji. Mam nadzieję, że danie Wam się spodoba.
Mamusiu, jemy?
Tak, już nakładam.
Hurra!
Gorąco zachęcam, przepięknie pachnie, jest przepyszne, sycące i naprawdę, jak sami widzieliście, proste do zrobienia. Smacznego!